Po rozpoczęciu agresji Rosji na Ukrainę powołaliśmy dosyć sprawnie, szybko taki sztab kryzysowy, ponieważ dowiedzieliśmy się, że pierwsi uchodźcy już jadą w stronę naszej gminy, żeby zapewnić tym ludziom dach nad głową i zorganizować wyżywienie i inne potrzeby takie w dnia codziennego. Po tym, jak widzieliśmy, jaki jest duży odzew społeczeństwa, naszych mieszkańców i ta dobroć serca i otwarte drzwi do swoich domów, okazało się, że trzeba ten system jeszcze bardziej usprawniać, ponieważ w ciągu dwóch pierwszych tygodni od przyjazdu pierwszych osób okazało się, że mamy na terenie gminy już kilkaset osób. Dlatego też postanowiliśmy zorganizować punkt udzielania takiej pomocy w postaci wyżywienia, środków higienicznych. Takie punkty powstały dwa. Jeden we Władysławowie. W części zachodniej taka inicjatywa pojawiła się oddolnie od lokalnych samorządowców z rad osiedli, a miejscem było siedziba parafii w Jastrzębiej Górze. Dla łatwiejszej obsługi wydania numeru PESEL, który każdemu uchodźcowi trzeba było wydać, zatrudniliśmy dwie osoby, panie z Ukrainy, które przebywały na terenie naszej gminy Władysławowo już od kilku lat.
Powiem szczerze, że najpierw było to naprawdę ciężko, bo przychodziło ponad 100 osób dziennie, nie byli tłumy ludzi, ale urząd zorganizował to tak, że mieliśmy dużą salę, mamy teraz dwóch tłumaczy, tak żeby było porozumienie z dwóch stron. Po prostu ludzie przychodzili, oni mieli tutaj nawet psychologiczną taką pomoc, bo wiadomo, że oni przyjechali tutaj od wojny. Bez tłumu, bez żadnej takiej paniki, oni przychodzili, dostawali ten numer PESEL. Jestem tutaj w urzędzie zatrudniona jako tłumacz dla osób tych, którzy przybywają, dla uchodźców, bo naprawdę nie wszyscy wiedzą polski język i im ciężko tutaj przyjść i coś powiedzieć. Także jak oni przychodzą i czują swój taki ukraiński język, to im się łatwiej to załatwić te sprawy.
W gminie Władysławowo uchodźców z całego powiatu puckiego jest zdecydowanie najwięcej. Jest to ponad 1500 osób, które zostało rozlokowanych dzięki dobroci naszych mieszkańców i otwartości ich domów i gorących serc w ponad 260 miejscach. I chciałbym bardzo serdecznie podziękować mieszkańcom za to serce, które obdarzyli tutaj naród ukraiński, który jest w potrzebie. Nie mamy żadnej wątpliwości, że tym osobom trzeba pomagać.